Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Dobry. Dobry. Dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, ja panów dosadzę.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Proszę bardzo.
Przepraszam bardzo. My się nie znamy. Kozłowski.
Kowalczyk.
Kozłowski. Kozłowski.
Narożny.
Kowalczyk.
Przepraszam. Ile panu nałożyć?
Dwie łyżki, proszę. Proszę bardzo. Proszę.
Nie palę. Dziękuję bardzo.
Przepraszam.
Pozwól pan zapałki na chwilę. Dziękujemy bardzo.
Było nam bardzo miło. Kanarek śpiewa. A daj mu pan samiczkę, a przestanie śpiewać. Z tego jest taki wniosek, że twórców należy trzymać w odosobnieniu. Bardzo przyjemnie tu u pana, bardzo sympatyczny pokoik.
Zwrócił pan uwagę, jak ludzie przyglądali się nam przy obiedzie? Coś mi się wydaje, żeśmy zrobili dobre wrażenie.
Zwróciłem. No i co w tym dziwnego?